Kiedy prowadzenie mediów społecznościowych przyniesie mi wymierne korzyści? Takim pytaniem mierzę się bardzo często, zwłaszcza podczas pierwszych rozmów z nowymi klientami bądź potencjalnymi klientami. I tutaj warto zaznaczyć, że możemy rozdzielić te działania w social mediach na marketingowe i sprzedażowe. Te działania marketingowe zawsze mówię, że powinno się rozpoczynać w czasach dobrych na czasy złe. Działania marketingowe mają spowodować, że staniesz się rozpoznawalny, że ludzie będą Ci ufać i będą chętnie od Ciebie kupować. I jeżeli kiedyś przyjdzie dla Twojej branży zły czas i zostaną tylko i wyłącznie najwięksi gracze, to Ty masz być właśnie tym największym graczem, od którego po prostu się kupuje i który jest pierwszym wyborem wszystkich, którzy w tej branży czy w tej specjalizacji kupują. Natomiast jeżeli chodzi o działania stricte sprzedażowe, adsowe w social mediach, to są to działania ad hoc, które praktycznie z dzisiaj na jutro mogą zwiększyć Twoją sprzedaż. Zależy to oczywiście od samego produktu, od specyfikacji rynku, od ceny, od ilości działań konkurencji, ale już nieraz zdarzyło się tak, że w drugim dniu działania reklam po prostu były już realne efekty ich zwrotu. I teraz jest pytanie, czy można prowadzić same działania sprzedażowe, a wyciąć te marketingowe? Ja tego oczywiście nie polecam, ponieważ uważam, że te działania są jeszcze skuteczniejsze, jeżeli są prowadzone razem. Działając w ten sposób po prostu 1 plus 1 daje 3. I jeżeli chciałbyś wdrożyć takie działania także w swojej firmie, to zostaw tak pod tym wideo, a będziemy mogli zacząć działać. A jak prowadzić lepiej swoje firmowe media społecznościowe? Lajkuj, subskrybuj, bo o tym właśnie opowiadam na tym kanale. Widzimy się więc w kolejnych materiałach. Do zobaczonka. Cześć!